An elegant weapon for a more civilized age.
Siemanko, z tej strony KlamerTV, a to pierwszy odcinek z nowej serii Battlefield 4. Przepraszam was za lagi, które będą na odcinku, ale po prostu nagrywanie na tak dużej ilości megabajtów w tej grze, no to troszeczkę takie trudne. Ja sam mam lagi. Mam nadzieję, że to wam nie będzie przeszkadzało. O właśnie, na przykład teraz burak. Że wszystko... O, teraz dokładnie. Że wszystko zacina. Mam nadzieję, że to nie będzie problem. A więc idziemy do tej kryjówki, którą nam pokazuje to na mapie. Mam nadzieję, że ta seria wam się spodoba z tego powodu, że w końcu coś innego nagrywam niż ten Minecraft, którego tak za bardzo nie lubicie. Więc postanowiłem nagrać Battlefielda 4. Buraczek mówił, że Battlefield 4 to słaba gra. Ja tak nie uważam. Pierwszy raz, kiedy... Jezus Maria. Może te lagi po prostu są takie durne. Spoko. Jezu. Dobra, mamy amunicję pierwszą. Boże, jak mi to laguje, to po prostu jest jakiś... To jest po prostu istny hardcore. Naprawdę. Nie mam nic specjalnie włączonego, a... Dobra.
Więc pierwsza strzelanka. I podedali już. Tam widzę, że kolejni idą. Dobra, deadu. Teraz tego trzeba zastrzelić. Naprawdę musiałeś się teraz skończyć. I headshot. Przychodzą, dobra. Teraz ich będzie łatwo zastrzelić. Miejmy nadzieję. Dobra, jeden dead. I drugi też poszedł sobie paść. <laughs> Spoko, nie wiadomo jak się tu wspiął, ale dobra. Dokładnie, panowie, po kryjówce. Dobra, idziemy. Szybko. Rusz się, bo cię strzelę. Już mi tu. <laughs> Grabarzem. Jak pierwszy raz zagrałem w tą grę, to... Jakby wam tu powiedzieć... No byłem wtedy u kuzyna, jak już zapowiadamy na odcinku. Byłem u kuzyna... No też wiem. Byłem u kuzyna i tam właśnie grałem w to i tam właśnie zacząłem... Znaczy, tam właśnie na święta dostałem Battlefield 4 i postanowiłem ją nagrać, bo jak już wiecie, to Minecraft, no jeszcze mi się nie znudził, ale no tak postanowiłem nagrać coś nowego na mój kanał, bo po prostu jakoś tak się zrobiło, że ten... I już na następnych odcinkach nie będzie lagów, mam nadzieję, więc tam się nie przejmujcie tym. Ja to wszystko zrobię, żeby nie było. A patrzcie, zrobię taki triczek. <coughs> Tylko niech to się załaduje. Kurde, jeszcze tego nie mam, dobra. Dobra, są wszyscy oznaczeni. Ale raz na takie lagi są, że przychodzi mi po kilku tych. Stamtąd będą wychodzić.
Więc tam sobie będziemy strzelać. Dobra, idziemy. O kurde. What? No, przeskocz tam. Co za lama. Lamusy. Boże, jak te lagi są. To jest po prostu coś niewiarygodnego. Dobra, wiedziałem. Pięknie, kolejny deadu. Oj, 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 oj. Żeby nie było pierwszego deada. Headshot. Dobra. Idziemy. A naprawdę te lagi, gdybyście zobaczyli w ogóle mój monitor, to naprawdę jakbyście tutaj byli koło mnie, to byście zobaczyli, jak to laguje. Jeszcze jak na filmiku. Odcinki z Battlefielda będą się pojawiały tak po, nie wiem, gdzieś tak 14 minut? Coś takiego możliwe. Teraz muszę wziąć ładunki, tylko gdzie jest ta skrzynia? A skrzynia jest koło mnie. To po prostu... O, właśnie musiało odlagować, dobra. To jest schowek i bierzemy ładunek C4. Dobra. Jak już mamy ładunek C4, umieszczamy go na ścianie. Odsuwamy się. I se patrzcie na wybuchy. Znaczy na wybuch. 3, 2, 1. Pięknie.
I w końcu moja ulubiona część, dżungla, dokładnie. Aż wydupimy sobie granata, nie wiem, dobra, żartuję. O Jezu! Jak te lagi mnie denerwują. Jak widzę u siebie, to przychodzi mi normalnie na tyle kratek, że... Czekajcie chwilę. Nie wiem, co by tutaj wyłączyć, bo to naprawdę tak laguje. No właśnie, nawet mi teraz coś zlagowało. O mój Boże. Czekajcie chwilę. O! Właśnie. Ja już wiem, co mi laguje. Płyta. Dokładnie. Durna płyta mi zlagowała całą grę. Teraz już nie będzie w ogóle lagów. Będą takie malutkie lagi, ale... Jezus Maria. Aha, może się komputer nagrzał. Ojeny. To był właśnie nasz kapitan. Dobra, widzę, że tam coś jest. Czyli tam trzeba strzelić. O właśnie tak. O to chodziło. A tam, jak już widzicie, są wrogowie. A weźmiemy sobie też taki karabin szturmowy. I ten będzie nawet lepszy. Boże, kolejny lag. Naprawdę obiecuję, następne odcinki będą bez lagów. No to po prostu byłem nieprzygotowany na to, że w ogóle mi się uda coś tu nagrać. Oh. No więc jak już tak mówiłem, po 14 minut będzie odcinek, o lol.
A my patrzcie, jaki tyczek zrobimy. Strzelają, strzelają, strzelają. No, <laughs> no nie nakuj. Jezus Maria. A właśnie, mam Xboxa 360 i będę dla was może jeszcze nagrywał GTA, a teraz akcja i dziękujemy panom. Oh my god. No! Boże święty. Boże, jak ja nienawidzę tych lagów. Dobra, w końcu jeden deadł. I w tym miejscu zakończymy ten odcinek i wrócimy już na następny odcinek, więc ja się z wami żegnam. Łapka w górę, jeśli się wam filmik podobał. Oczywiście przepraszam za te lagi i cześć!